Usiądź w wygodnej dla siebie pozycji i pozwól, aby Twoje powieki miękko zaczęły opadać. Daj sobie czas na osadzenie się w chwili obecnej, na zauważenie wszystkich bodźców, jakie docierają do Ciebie z zewnątrz i które pozwalają Ci doświadczać chwilę obecną. Być może będzie to tykanie zegara, dźwięki ulicy zza okna, a może będzie to bicie Twojego serca. Cokolwiek to jest, zauważ to, ale postaraj się w to nie wchodzić głębiej. Nie analizuj tego, nie oceniaj. Bądź obserwatorem tego wszystkiego. Nie kreuj niczego nowego ponad to, co właśnie doświadczasz. Zauważ, że doświadczanie chwili obecnej przynosi Ci spokój i nic nie zaprząta już Twojego umysłu. Istotne jest tylko to, co tu i teraz. Cała Twoja uważność skupiona jest na właśnie tym momencie. Powoli zacznij przenosić swoją uważność z tego, co na zewnątrz, do tego, co wewnątrz. Tak, aby zobaczyć nie to, co jest poza tobą, ale to, co jest w tobie. Usłysz nie to, co na zewnątrz, ale to, co wewnątrz.
Oddychaj spokojnie. Poczuj, jak z każdym kolejnym wdechem Twoje zmysły coraz bardziej wyostrzają się na odczuwanie tego, co w Tobie, a każdy wydech jest jak zanurzenie się w doświadczaniu siebie coraz głębiej i głębiej. I zacznij świadomie wydłużać każdy swój wydech. Niech trwa o parę sekund dłużej niż ten naturalny. I poczuj, że wydłużony wydech przenosi cię coraz głębiej w przestrzenie siebie samego. To trochę tak, jakbyś wyobrażał sobie przekrój ziemi i widział jej warstwy aż po sam środek, w którym znajduje się jej rdzeń. Dokładnie w ten sam sposób zacznij zaglądać do swojego rdzenia, do podstawy swojej istoty i niech każdy wydłużony wydech pomaga Ci zejść jeszcze głębiej i głębiej. Zacznij przyglądać się swoim warstwom, czym one są, czym one są dla Ciebie i zobacz, że mogą to być różne role społeczne, które odgrywasz, Rolę córki, syna, mamy, taty, pracownika, pracodawcy, partnera, partnerki. Te wszystkie role są jak warstwy, które na siebie zakładasz, które oddzielają cię od twojego rdzenia, które przykrywają ten rdzeń. Zauważ, że kolejne warstwy, do których sięgasz coraz głębiej i głębiej, to też emocje i uczucia, które są w tobie i w każdej komórce twojego ciała. Być może jest to żal, złość, smutek, jakaś uraza, gniew i wszystkie inne emocje, które trzymasz w swoim ciele, które nagromadziły się na twoim rdzeniu i które przysłaniają ci naturę tego, kim tak naprawdę jesteś, które blokują cię przed tym, aby zobaczyć siebie bez tych wszystkich określeń, emblematów, ról społecznych, zastygłych emocji.
Więc zacznij teraz świadomie oddychać do rdzenia swojego jestestwa i pozwól, żeby każdy wdech poszerzał Twój rdzeń. Poczuj, że wdech zaprasza Cię do kwintesencji tego, kim tak naprawdę jesteś. Każdy wdech zaprasza Cię do spotkania się ze swoją jaźnią. Zobacz, kogo widzisz u podstawy tego wszystkiego, co określasz jako ja. Niech każdy kolejny wdech pozwala Ci się przyjrzeć i doświadczyć tego w ciele jeszcze bardziej, jeszcze mocniej. Zobacz siebie i zobacz, co się w tobie pojawia, kiedy jesteś w tak bliskim kontakcie ze swoją jaźnią, z tym, do czego nie przypina się już żadnych łatek i żadnych określeń, z tym, co po prostu jest. Zrób kolejny wdech i jeszcze przez chwilę próbuj poszerzać doświadczenie tego, czym jest jaźń, poszerzać doświadczenie tego, kim jesteś.
I zobacz, jakie to jest piękne uczucie na nowo połączyć się ze swoim rdzeniem, z pierwotną naturą swojego istnienia. I jakie to piękne uczucie zobaczyć siebie. Cokolwiek ci się nie pokazało, zachwyć się tym. Utul to mocno i uznaj. I podziękuj sobie za to doświadczenie, za to wszystko, co zobaczyłeś. I podziękuj sobie za to, że jesteś. Weź teraz głęboki wdech i spokojny, długi wydech. I zacznij stopniowo otwierać swoje zmysły na to, co jest na zewnątrz, na wszystkie dźwięki, zapachy, światła. I niech te doświadczenia pomogą Ci powrócić do chwili obecnej. A kiedy poczujesz w sobie taką gotowość, to zakończ medytację, otwierając powoli swoje oczy.